tysiąc trzysta czterdzieści pięć ton przeciwko dziesięciu tysiącom. Bitwa, której Niemcy się nie spodziewali. Morze Północne wiosną roku tysiąc dziewięćset czterdziestego nie wybaczało błędów. Wiatr smagał fale tak, że wydawało się, iż stalowe burty statków mogą w każdej chwili rozpaść się jak kruche szkło. W tej scenerii, gdzie każdy marynarz czuł się jak ziarnko piasku wobec potęgi natury, samotny niszczyciel Royal Navy o nazwie Glowworm odłączył się od głównych sił. Nikt z jego załogi nie wiedział jeszcze, że właśnie rozpoczyna się dramat, który przejdzie do legendy. Starcie, którego nie przewidzieli ani Brytyjczycy, ani tym bardziej Niemcy. Glowworm był okrętem stosunkowo niewielkim. Jego wyporność wynosiła zaledwie tysiąc trzysta czterdzieści pięć ton, a więc w porównaniu z wielkimi kolosami morskimi wyglądał raczej jak mała rybka, która przypadkiem zaplątała się w sieci rekinów. Jednak nawet tak niewielka jednostka potrafiła wnieść chaos w szeregi przeciwnika, jeśli znalazła się w rękach zdeterminowanego dowódcy i załogi gotowej na największe poświęcenia. Wszystko zaczęło się od nieszczęśliwego wypadku. Jeden z marynarzy został zmyty przez fale i kapitan Gerard Broadmead Roop nie wahał się ani chwili, nakazał poszukiwania. W tym momencie Glowworm odłączył się od głównych sił brytyjskich operujących na północy, eskortujących większe jednostki. Był to gest lojalności wobec własnego człowieka, lecz równocześnie decyzja, która na zawsze zmieniła losy okrętu. Sztorm był tak potężny, że załoga musiała poruszać się na pokładzie wpięta w liny, a każdy krok groził porwaniem przez fale. Kolejne godziny tylko pogłębiały problemy. Awarii uległ żyrokompas, kluczowe urządzenie, bez którego precyzyjna nawigacja była praktycznie niemożliwa. Teraz kapitan Roop musiał polegać wyłącznie na tradycyjnym kompasie magnetycznym, mniej dokładnym i trudniejszym w obsłudze przy takiej pogodzie. Statek dryfował samotnie po mrocznym morzu, pozbawiony łączności i kontaktu z resztą floty. Nastrój wśród marynarzy stawał się coraz bardziej ciężki. Dwóch ludzi zginęło podczas burzy w odstępie zaledwie dwóch dni. Pierwszy został porwany przez fale, drugi znaleziony martwy w linach, które ciągnęły się za burtą. Stary przesąd morski mówił, że jeśli każdego dnia coś złego dzieje się na okręcie, to trzeciego dnia przyjdzie katastrofa. Takie słowa szeptano między sobą w mesie, kiedy wiatr wył w wantach, a fale rozbijały się o dziób. Tymczasem kapitan Rupi, zaledwie trzydziestopięcioletni, lecz już doświadczony oficer, chodził po mostku z fajką w dłoni. Załoga nazywała go Art Over, bo miał zwyczaj gwałtownie zmieniać kurs i zaskakiwać wszystkich nagłymi decyzjami.
Jego spokój i pewność siebie działały na ludzi jak najlepszy lek. W oczach marynarzy dowódca wydawał się nieustraszony. Kiedy morze zaczęło się uspokajać, na horyzoncie pojawił się punkt. Początkowo wyglądał jak zwykły statek rybacki, lecz chwilę później wszyscy dostrzegli, że to sylwetka niszczyciela. Glowworm miał za sobą godziny dramatycznych poszukiwań, był zmęczony, ale teraz los stawiał go twarzą w twarz z przeciwnikiem. Wkrótce okazało się, że to niemiecka jednostka, a właściwie dwie, bo zza kurtyny fal wyłonił się drugi okręt. To był moment, w którym napięcie na pokładzie Glowworma sięgnęło zenitu. Wszyscy wiedzieli, że nie ma odwrotu. Choć przeciwnik górował siłą, Brytyjczycy pod dowództwem Roope'a zaczęli szykować się do walki. Nie wiedzieli jeszcze, że te dwa niszczyciele to dopiero początek i że za nimi kryje się coś o wiele bardziej przerażającego. Stalowy gigant ważący dziesięć tysięcy ton, który wkrótce wynurzy się z mgły i na zawsze wpisze Glowworma do historii jako symbol odwagi silniejszej niż stal. Na pokładzie Glowworma nie było już wątpliwości, że spotkane jednostki to wrogowie. Niemieckie niszczyciele Paul Jacobi i Bernd von Arnim natychmiast zmieniły kurs, ustawiając się w pozycji bojowej. Pierwsze pociski przecięły powietrze i uderzyły w fale tuż obok brytyjskiego niszczyciela, rozpryskując słone fontanny. Alarm bojowy rozległ się w każdym kącie statku. Załoga, mimo zmęczenia i trudów poprzednich dni, wbiegła na stanowiska z prędkością, jakby w jednej chwili zapomnieli o burzy, śmierci kolegów i przesądach. Teraz liczyło się tylko to, kto pierwszy trafi, kto wytrzyma dłużej. Glowworm rozpoczął manewry unikowe. Kapitan Roop doskonale wiedział, że jego okręt jest słabszy. Niemcy mieli przewagę w artylerii i torpedach, a do tego byli w dwójkę. Brytyjski niszczyciel był sam, rozdzielony z resztą floty, ale to nie oznaczało, że miał zamiar uciekać. Ruppe chciał walczyć, bo wiedział, że każda minuta starcia może dostarczyć admiralicji cennych informacji o niemieckich ruchach. Pierwsze salwy Glowworma poszły w stronę Paul Jacobi. Huk dział wstrząsnął całą jednostką. Pociski brytyjskie, choć nieliczne, mogły zdziałać cuda, jeśli trafiły w newralgiczny punkt. Jeden z nich uderzył w nadbudówkę niemieckiego niszczyciela, wywołując panikę wśród żołnierzy stojących na pokładzie. Inny eksplodował w pobliżu wieży działowej, uszkadzając stanowisko. Niemcy odpowiedzieli natychmiast. Seria pocisków kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów spadła na Glowworma, rozrywając stalowe burty i posyłając odłamki na wszystkie strony. Dwóch marynarzy padło na pokładzie, kilku innych zostało rannych. Pomimo tego nikt nie schodził ze stanowiska. Każdy wiedział, że od ich uporu zależy, czy przeżyją jeszcze jedną minutę.
Bitwa zamieniła się w chaos. Fale rzucały okrętami jak zabawkami, a one wciąż ostrzeliwały się nawzajem. Glowworm próbował manewrować, raz zbliżając się do jednego przeciwnika, raz odskakując w stronę drugiego. Za każdym razem niemieccy marynarze próbowali go osaczyć, zamknąć w kleszczach. Ale Roope nie pozwalał im na to. Skręcał nagle, wykorzystywał zasłonę dymną i zasłaniał się falami. Brytyjski niszczyciel miał przewagę w jednym – w szybkości. Dzięki potężnym turbinom mógł osiągać ponad trzydzieści węzłów. Roope wykorzystał to w pełni. Gdy Paul Jacobi zbliżył się zbyt mocno, Glowworm nagle przyspieszył, przeszedł obok dziobu wroga i oddał salwę z minimalnej odległości. Pocisk trafił w środek pokładu, a wybuch rozrzucił skrzynię z amunicją. Krzyki rannych Niemców przebiły się nawet przez huk fal i dział. Jednak walka z dwoma przeciwnikami kosztowała Glowworma coraz więcej. Jedno z dział brytyjskich zostało uszkodzone. Fragment burty był rozpruty, a ster działał coraz gorzej. Na mostku widać było ślady ognia, a czarne smugi dymu unosiły się ponad masztem. Wtedy Roope zauważył coś, co natychmiast zmieniło wagę całej sytuacji. Niemieckie niszczyciele zaczęły nagle się oddalać, jakby rezygnowały z dalszego starcia. Załoga Glowworma przez chwilę poczuła ulgę, ale kapitan od razu wiedział, że to pułapka. Te jednostki nie uciekały ze strachu. One prowadziły go wprost pod lufy czegoś o wiele potężniejszego. I wtedy zza mgły i bryzgów fal wyłonił się on. Kolos. Dziesięć tysięcy ton stali. Ciężki krążownik Admiral Hipper. Jego sylwetka była tak ogromna, że wydawało się, jakby cała linia horyzontu nagle się przesunęła. Wieże dział kalibru dwieście trzy milimetry zaczęły się obracać, kierując się w stronę Glowworma. To było spotkanie Dawida z Goliatem, tylko że tutaj Dawid miał świadomość, że nie ma procy, a przeciwnik ma cały arsenał artylerii. Na pokładzie Glowworma zapadła cisza. Każdy marynarz wiedział, że właśnie rozpoczyna się walka, której nie mają prawa wygrać. Ale Roope nie zamierzał zawracać. Spojrzał w stronę gigantycznego krążownika i rozkazał przygotować torpedy. Krążownik Admiral Hipper wysunął się z mgły powoli, niczym olbrzym wychodzący z ciemności. Jego rozmiary przytłaczały. dziesięć tysięcy ton stali, osiem dział kalibru dwieście trzy milimetry, dwanaście dział sto pięć milimetrów, do tego cała bateria działek przeciwlotniczych. Wszystko skierowane teraz przeciwko jednej samotnej jednostce. Glowworm wyglądał przy nim jak łupinka drewna unoszona przez fale. Kapitan Roope jednak nie stracił zimnej krwi. Na mostku wydał krótki rozkaz – przygotować torpedy. Wiedział, że to jego jedyna szansa. Cios z bliska, który choćby uszkodził kolosa.
Załoga natychmiast zaczęła ładować wyrzutnie. Ręce marynarzy drżały nie z powodu strachu, ale od wysiłku i napięcia. Pierwsze salwy Hippera nadeszły nagle, bez ostrzeżenia. Olbrzymie pociski spadły w wodę kilkadziesiąt metrów przed dziobem Glowworma, tworząc fontanny wyższe od masztów. Następna seria była już celniejsza. Jeden pocisk trafił w rufę, wyrywając z pokładu kawał stali i rzucając ludzi na deski. Huk był ogłuszający, a czarne kłęby dymu natychmiast uniosły się ku niebu. Glowworm odpowiedział ogniem. Cztery działa kalibru sto dwadzieścia milimetrów otworzyły ogień, posyłając w stronę krążownika pociski, które wyglądały jak iskry wobec burzy stalowych kul Hippera. Jeden z pocisków trafił w górną część nadbudówki Niemca, wywołując niewielki pożar, który jednak natychmiast ugaszono. To był gest odwagi, nierealne uszkodzenie, ale na pokładzie Glowworma rozległy się okrzyki ulgi. Udało się chociaż pokazać, że nie stoją bezradnie. Kapitan Roop nie miał złudzeń. Krążownik mógł ich zniszczyć z dystansu, dlatego nakazał manewr zbliżenia. Glowworm zaczął gwałtownie przyspieszać, kierując się w stronę przeciwnika. Hipper otworzył intensywny ogień, salwa za salwą. Pociski rozrywały pokład Glowworma. Jedna wieża artyleryjska została zniszczona, a na dziobie wybuchł pożar. Mimo to Brytyjczycy parli naprzód. Wreszcie przyszedł moment. Glowworm odpalił pierwszą salwę torped. Pięć sztuk poszło w stronę niemieckiego giganta. Wszyscy na mostku wstrzymali oddech. Hipper, widząc zagrożenie, natychmiast skręcił, a ogromna sylwetka przecięła falę z taką siłą, że wyglądało to jak przechył całej góry lodowej. Torpedy minęły cel o kilkadziesiąt metrów. Szansa przepadła. Na Glowwormie zawisła cisza, ale Roop już wydawał kolejny rozkaz. Obrót, zmiana kursu, przygotować drugą salwę. Marynarze wykonywali polecenia, mimo że okręt dosłownie płonął. W maszynowni wybuchł pożar, woda wdarła się do jednego z przedziałów, a wielu ludzi leżało rannych. Ale nikt nie myślał o odwrocie. Druga salwa torped poszła w stronę Hippera. Tym razem Brytyjczycy byli jeszcze bliżej. Niemiecki krążownik znowu wykonał gwałtowny manewr, a na jego pokładzie padły alarmowe sygnały. Kapitan Heye wiedział, że jeśli choć jedna torpeda trafi, jego okręt może być poważnie uszkodzony. I znowu. Torpedy poszły tuż obok. Ocean eksplodował fontannami wody, ale Hipper wyszedł cało. Glowworm znalazł się teraz w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Krążownik skrócił dystans i zasypał go ogniem. Jedna z salw trafiła w mostek, zabijając kilku oficerów. Na całym pokładzie rozległy się jęki rannych. Ogień rozprzestrzeniał się coraz szybciej. Rufa była praktycznie bezużyteczna, a dziobowa część statku krwawiła jak żywe stworzenie.
A jednak Roop nie załamał się. Spojrzał na dymiący, tonący już prawie niszczyciel i podjął decyzję, która miała przejść do legendy. Skoro torpedy nie dały rezultatu, skoro artyleria była za słaba, pozostawał tylko jeden ruch. Rozkaz brzmiał krótko. Taranujemy. Załoga spojrzała na siebie. Niektórzy zrozumieli od razu, inni dopiero po chwili. Kapitan zamierzał wbić się w bok niemieckiego giganta, używając własnego okrętu jako ostatniego pocisku. Wszyscy wiedzieli, co to oznacza. To był wyrok, ale równocześnie jedyna szansa, by zapisać ich walkę w historii. Glowworm zaczął nabierać prędkości, a jego płonący dziób skierował się prosto w bok Hippera. Niemcy otworzyli desperacki ogień, próbując zatrzymać szarżę. Pociski rozrywały kadłub Brytyjczyka, ale on wciąż parł naprzód, coraz szybciej, coraz bliżej. W tym momencie każdy członek załogi wiedział, że za chwilę nadejdzie uderzenie, które wstrząśnie obydwoma okrętami. Glowworm szedł na taran niczym rozszalała bestia. Fale uderzały w jego burty, a ogień rozświetlał nocne niebo pomarańczowym blaskiem. Dym przesłaniał widok, ale marynarze widzieli już ogromny bok Hippera. Dziób niszczyciela ciął wodę jak nóż, a prędkość rosła. Na pokładzie Brytyjczyków zapanowała cisza. Każdy wiedział, że właśnie teraz waży się ich los. Niemcy nie próżnowali. Wieże głównej artylerii krążownika waliły jedna za drugą, a mniejsze działa siekały pokład Glowworma jak deszcz stali. Odłamki pruły powietrze, wbijając się w stal i w ciała ludzi. Na dziobie runął maszt, przygniatając kilku marynarzy. Jeden z ocalałych wyrwał się spod belki i zamiast ratować siebie, dopadł do działa, by jeszcze raz pociągnąć za spust. To był moment, w którym przestawało liczyć się życie. Pozostała tylko walka. Kapitan Rupi stał spokojnie na mostku. Ranny, zakrwawiony, trzymał się poręczy i palił papierosa, jakby chciał pokazać ludziom, że nic nie jest w stanie złamać jego ducha. W radiu poszła ostatnia wiadomość do admiralicji. Meldunek o dużych niemieckich siłach zmierzających ku Norwegii. Misja została wykonana, a teraz pozostał finał. Ruppe spojrzał na swojego sternika i powiedział jedno słowo. Taranuj. Dziób Glowworma wbił się w bok Hippera z hukiem, którego nie sposób opisać. Stal spotkała się ze stalą, a energia uderzenia rozniosła się po całym morzu jak grzmot. Krążownik zadrżał, a brytyjski niszczyciel dosłownie rozpruł jego bok na długości czterdziestu metrów. Woda natychmiast wdarła się do wnętrza Hippera, zalewając przedziały i zmuszając załogę do desperackiego ratowania okrętu. Niemcy byli w szoku. Nikt nie spodziewał się, że mała jednostka zdolna jest do takiego czynu.
Na Glowwormie panował chaos, dziób został zmiażdżony, a część okrętu dosłownie odpadła od reszty kadłuba. Ludzi rzuciło na pokład, krew mieszała się z wodą morską i paliwem, ale wciąż żyli, wciąż walczyli. Ostatnie sprawne działo oddało salwę niemal z przyłożenia, trafiając w nadbudówkę Hippera. Huk i płomienie dopełniły obrazu piekła. Niemiecki krążownik przechylił się gwałtownie na burtę, alarmowe syreny zawyły, a marynarze biegali w panice po pokładzie, próbując opanować sytuację. Brytyjczycy, choć tonęli, wiedzieli już, że wbili się w legendę. Mały Glowworm, okręt o wyporności tysiąca trzystu czterdziestu pięciu ton, zadał cios potworowi ważącemu dziesięć tysięcy. Jednak cena była straszliwa. Glowworm cofał się od boku Hippera, przełamany i płonący. Woda wdzierała się do środka. Maszynownia była kompletnie zniszczona, a ogień trawił każdy fragment kadłuba. Okręt przechylił się, a dym zakrył niebo. Mimo to marynarze nie porzucali stanowisk. Ci, którzy mogli jeszcze strzelać, strzelali. Petty Officer Scott, dowódca ostatniego działającego działa, osłaniał kolegów do samego końca. Z każdą salwą, z każdym ciosem wiedział, że to ostatnie minuty ich życia, ale nie przestawał. Ranny z twarzą czarną od sadzy, wykrzykiwał komendy, jakby chciał zagrzać ludzi do dalszej walki. Hipper nie odpuszczał. Jego salwy rozrywały Glowworma na kawałki. W pewnym momencie cała rufa eksplodowała, a część pokładu uniosła się w powietrze. Krzyki rannych i jęki stalowych konstrukcji mieszały się w jeden przerażający dźwięk. Roope wydał ostatni rozkaz – opuścić statek. Marynarze zaczęli skakać do lodowatej wody Morza Północnego. Wielu rannych musieli wrzucać koledzy, bo sami nie mieli sił. Kapitan, mimo ran, pomagał swoim ludziom, nakładał im pasy ratunkowe i sam podawał ich w stronę bart. Kiedy resztki niszczyciela przechyliły się jeszcze bardziej, Rupi został na mostku. Chwilę później Glowworm eksplodował. Huk był tak potężny, że zatrząsł całym Hipperem. Fala uderzeniowa rozniosła się szeroko, a w powietrze wyleciały resztki stali, deski i płonące fragmenty wyposażenia. Statek, który jeszcze przed chwilą parł do ataku, teraz zniknął pod powierzchnią, pozostawiając po sobie tylko dym, olej i dryfujących marynarzy. Woda była lodowata, a fale wysokie. Wielu Brytyjczyków, choć przetrwali eksplozję, nie miało już siły walczyć z morzem. Krzyki o pomoc rozlegały się wśród fal, potem milkły jeden po drugim. I właśnie wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Kapitan Helmut Heye, dowódca Hippera, nakazał zatrzymać krążownik i rozpocząć akcję ratunkową. Niemieccy marynarze rzucali liny, spuszczali tratwy i wyciągali z wody tych, którzy jeszcze żyli.
Choć przed chwilą walczyli jak śmiertelni wrogowie, teraz w oczach Niemców pojawił się szacunek. Wiedzieli, że Glowworm zrobił coś, co wymagało odwagi większej niż rozkazy. Mały niszczyciel rzucił się na kolosa i pozostawił ślad na zawsze w historii. Morze Północne po eksplozji Glowworma przypominało piekło. Na powierzchni unosiły się setki kawałków metalu, roztrzaskane tratwy, płonące deski i baryłki paliwa. Nad wodą wisiała gęsta, dusząca chmura dymu i pary, a fale wyrzucały na powierzchnię ciała marynarzy, którzy nie zdążyli wyskoczyć z tonącego okrętu. To, co jeszcze chwilę wcześniej było dzielnym niszczycielem, teraz zamieniło się w złom tonący w czarnym oceanie. Wśród fal walczyli o życie ci, którzy przeżyli eksplozję. Krzyki rozdzierały powietrze, mieszały się z hukiem morza i gwizdem wiatru. Woda była lodowata. Temperatura nie dawała żadnych szans na dłuższe przetrwanie. W ciągu minut siły opuszczały nawet najtwardszych marynarzy. Ludzie chwytali się wszystkiego. Kawałków drewna, pływających belek, lin. Wielu z nich traciło przytomność niemal od razu. Na pokładzie Hippera panowało napięcie. Niemieccy marynarze, którzy jeszcze przed chwilą obsługiwali działa, teraz stali nieruchomo, patrząc na dramat rozgrywający się obok. Wielu z nich nie mogło uwierzyć w to, co się wydarzyło. Mały niszczyciel rzucił się na ich krążownik i zdołał rozpruć jego burtę. Wciąż jeszcze czuli pod stopami drżenie statku, w którego kadłub wdarło się kilkaset ton wody. Kapitan Helmut Heye podjął decyzję, która zadziwiła nawet jego oficerów. Wydał rozkaz zatrzymać maszynę, rzucić liny, ratować rozbitków. To był gest, którego w tamtych czasach rzadko się spodziewano. Przeciwnik, który mógł pozostawić ludzi na pewną śmierć, postanowił ratować wrogów. Hipper zredukował prędkość i powoli ustawił się na wiatr, aby fala nie spychała rozbitków. Z rufy i burt posypały się liny, wyrzucono sieci ratunkowe i spuszczono łodzie. Niemieccy marynarze, wielu z nich młodych chłopaków, biegli na pokład i wyciągali Brytyjczyków z lodowatej wody. Widok był wstrząsający. Półprzytomni, poranieni, pokryci ropą i sadzą ludzie chwytali się za ręce ratowników, a niektórzy osuwali się z powrotem w fale, nie mając sił trzymać się życia. Załoga Hippera robiła wszystko, co mogła. Łowili ludzi bosakami, podciągali ich linami, z trudem utrzymując własną równowagę na rozkołysanym pokładzie. Wielu Brytyjczyków już nie żyło, wyciągano ich z wody bez oznak życia, z ciałami zesztywniałymi od zimna. Ale tych, którzy wciąż oddychali, Niemcy okrywali kocami, wcierali w nich alkohol, podawali gorące napoje. Wśród uratowanych znalazł się torpedysta Robert Ramsay, jedyny oficer, który przeżył.
Gdy odzyskał przytomność na pokładzie Hippera, zobaczył twarze niemieckich marynarzy, którzy masowali jego ręce i nogi, próbując przywrócić krążenie. Jeszcze chwilę wcześniej walczyli na śmierć i życie, teraz ratowali siebie nawzajem, ale jednego człowieka wciąż nie było. Kapitan Roope, który do końca dowodził swoim niszczycielem, nie pojawił się wśród uratowanych. Kilku ocalałych wspominało, że widzieli go na mostku tuż przed eksplozją, rannego, ale wciąż stojącego wyprostowanego. Inni mówili, że pomagał swoim ludziom, zakładał im pasy ratunkowe i wypychał za burtę, by mieli szansę przeżyć. Kiedy przyszła ostatnia fala, Roop zniknął w czarnej wodzie, jakby chciał odejść razem ze swoim okrętem. Kapitan Hay, dowódca Hippera, gdy dowiedział się, że Roop zginął, zamilkł na długą chwilę. Potem powiedział tylko jedno zdanie. To był prawdziwy oficer. Walczył jak bohater. I ta opinia nie była pustym słowem. Heye poszedł jeszcze dalej. Napisał raport do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża, w którym rekomendował Brytyjczyka do najwyższego odznaczenia za odwagę. To był gest niezwykły. Niemiecki dowódca proszący, by wroga nagrodzono za bohaterstwo. Z całej załogi Glowworma ocalało tylko trzydziestu jeden ludzi. Reszta spoczęła na dnie Morza Północnego. Ocaleni zostali przewiezieni do Trondheim, a potem do niemieckich obozów jenieckich. Ale wspomnienie ich walki nigdy nie zginęło. Kilka lat później, już po wojnie, raport Heyego dotarł do Londynu. I wtedy, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, oficjalnie ogłoszono, że kapitan Gerard Broadmead Roop został pośmiertnie odznaczony Krzyżem Wiktorii, najwyższym odznaczeniem Imperium Brytyjskiego. Był pierwszym marynarzem tej wojny, który je otrzymał. Historia Glowworma stała się legendą. Mały niszczyciel o wyporności tysiąca trzystu czterdziestu pięciu ton rzucił wyzwanie kolosowi o wyporności dziesięciu tysięcy ton. Walczył do końca, zadał cios, którego Niemcy nie zapomnieli i pokazał, że odwaga nie ma rozmiaru. Nawet jeśli statek jest mały, jego duch może być większy niż stalowe pancerniki. Jeśli ta opowieść poruszyła cię tak samo jak nas, zostaw koniecznie lajka, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych historii, które wciąż kryją się w archiwach.